Witajcie po długiej przerwie, za którą was bardzo przepraszam. W nowym odcinku Try Not To Laugh ze mną jest Marchewcia,
Jestem.
jest Kubuś
Jestem!
i są okulary, bo już mi oczy wysiadają.
Też posiadam i się nie chwalę.
Ja się nie odezwać nie będę.
Masz pecha. Trafiłeś między okularników.
No.
No, ja normalnie nie noszę, ale inaczej powinienem nosić do komputera, ale jeszcze na tyle, aż tak bardzo nie muszę.
Intro!
Poczekaj. Intro! I lecimy. Oczywiście zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję na kanale tam na dole. Oj, próbujemy zamknąć drzwi?
Oj, oj.
<laughs> Wiem, to miało być Try Not To Laugh, a ja już się śmieję. Au.
Oj, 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 oj.
Mm.
To, ale to nie tak, to, to się nie tak uderza.
<laughs> Wam też to coś przypomina? Tak bardzo mocno? Zwłaszcza z tą melodyjką?
Kojarzę coś.
A pamiętasz? Poczekaj. Kto to cały czas puszcza, jak ja klikam? Ała, oj, bum, przepraszam, oj.
Nikt.
<laughs> Ała.
Zatrzymam specjalnie dla ciebie, no.
Tamta scena z tym kotłem i z sową napójrzoną, do tego melodyjka to była scena walki z Pokemonów, zazwyczaj z gier.
A no faktycznie.
<laughs> Po prostu pasowało to idealnie. Dobra, możesz lecieć dalej, bo mnie, bo, bo mnie ręka boli od tego uderzenia gumką, które było przed chwilą.
Dalej. Oj, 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 oj.
<laughs>
<laughs>
Ups.
Ja,
Przepraszam, ale to mi tak bardzo przy...
ja, jak na razie mamy chyba najebanych albo y, coś tam, ja, ja, jakichś dziwnych ludzi, którzy mają pecha.
To był czysty skill.
Ale chyba bardziej najebany, o właśnie.
Ups.
<laughs> Ups!
Oj.
Ups! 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 <laughs> Cześć. No cześć. O cześć, o, o cześć, cześć, cześć. O jakie słodkie, cześć.
No i to się źle skończy.
Ale stwierdzam, że to był skill. <laughs> O kolejny drzwi, o kolejny próbuję drzwi zamknąć.
Oj.
Stawić raczej. Oj, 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 oj. Nie tak.
E, co to było? <laughs>
<laughs> Nie trafi.
Król lew? O, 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 to też.
<laughs> O nie.
<laughs> To też. <laughs>
Oj. Co to jest za...
Pies. Ale użrę ją. Użrę ją. Na pewno <laughs> właśnie.
I po piłeczce.
O, lol.
A to będzie debilizm.
Ciągnij.
<laughs> Teraz wyciągnij sobie tą piłkę ze środka.
<gasps>
Jakie słodkie.
I ciuś.
Okay, this is good, this is good, got this, the hamster.
This is good.
Co tam się stało?
Au.
<gasps>
Never seen a cat do this before, but just to prove that he's alive.
Zapauzuj.
O Jezus Maria. Zapauzowałam.
Wiesz, o co tam chodziło?
No, ale w którym?
No w tym poprzednim. Bo laska się, się siedziała, gada, gadała, a ci...
No, tak. No, tak.
Bo on uderza, on uderza. Ale i tak dostał po kolanach.
No, no dostał, no, zdarza się, no.
No, dobra, leć. Właśnie pokazała, jak ten kotek żyje.
O, o, co?
<laughs>
Ale że idealnie w pół? Oj, oj.
O nie.
Oj, oj, oj. A tu się chyba komuś nie spodobała paczka, albo coś, no ten teges, no.
Szczęka raczej.
No.
O, nie podoba mi się to.
Jake, egg me.
Okej.
<laughs> Głupi ludzie.
A to jest urocze.
<laughs> Tak, to jest sweet. Jestem ciekaw, czy jakby ten kotek zjechał, to by się też przekry... to by samochód zjechał. Złodziej! Złodziej! Złodziej!
I te dźwięki z Paydaya.
Złodziej! <laughs> Mówię złodziej!
Run.
Ups! Ja też tak chcę!
Nie tak.
What the f...
Ja też tak chcę!
Ja też tak chcę.
Ta, to wiewiórka, co robiła, to, to co się tak kręciła, to wyobraź sobie, że u mnie w mieście są na placu zabaw yy, zabawki? Nie wiem, rzeczy, które możesz się centralnie podczepić rękami i kręcić się jak ta wiewióra. Ja kiedyś się to rozkręciłam za mocno i wskoczyłam na to, a za mną kolega. I ja wyleciałam prawie za płot, a kolega się normalnie zakręcił, bo na tyle zwolniłam mu to, mu tą, tą karuzelę.
Ała. Ała.
Także to było cudowny widok latającej marchewy.
Nie, myśmy, myśmy, myśmy mieli, myśmy mieli na osiedlu za dzieciaka takie siedzące. Yy, I żeśmy się tak rozkręcili, że trzy osoby wyleciały w powietrze z tej, z, z tej, z tej siedzącej kręcia, tej karuzeli.
No, ale to ja też takie mam. Dobra, wsiądź dalej.
Aha.
Lecimy.
Your demise.
<laughs> To było chamskie.
Album są.
This one?
Jaki słodki!
Urocze. Oho, Mario.
Luigi!
Znaczy Louis.
Nie byli brata.
Am?
Mario nagrywał.
Am, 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 am. Będzie bardzo zdrowy piesek. Am.
Who let the dogs out? Hu, hu, hu.
Jakie to słodkie!
To jest opos, prawda?
Tak, to jest opos. O...
See, I used to have fish, but now I don't.
Edek, Zdzisek.
That don't look good.
<laughs> O Jezu, a temu coś...
Ja mam ksywkę Edek.
O, o, o.
Akwarium mu pękło.
That didn't go how I thought it would go.
Tak troszku.
Ô, Rafa, cruza os dedos. Não, pra baixo assim. Isso. Agora olha a sola do pé. Ai, princesa.
<laughs>
E
Oh my god, there's literally a giant homeless guy here.
Okej.
O Jezus.
<laughs> Dzień dobry.
I chciałabym, chciałabym otworzyć drzwi i wiedzieć tam osła. Bądź muła, nie wiem, nie rozróżniam.
Pa.
Oj. O Jezu. <laughs>
To debilizm troszeczkę, ale...
Tak tro... <laughs>
O ja, ale wytresowane.
I...
No, mega.
E, co?
<laughs> Mi z drugiego planu, tak?
No.
<laughs>
<laughs> Co ten pies właśnie zrobił?
Okej, tamten pies mi się podobał.
Kiciuś.
Aha. Nauczył kota mówić I'm okay. I'm okay. I'm okay. Oj.
Ojej, jo, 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 jaki ślodki chomiczko króliczek.
O.
Chomiczko króliczek. Następny, dobra. Next, od razu.
Jest następny. No jest.
Let, let us show you how you do it.
<laughs>
Get on there, get on there, Nick.
Daj to, daj to, tatuś ci,
O nie.
Cole, show how to do it.
tatuś ci pokaże, jak się jeździ na
Sandały ze skarpetami.
Yeah.
rowerze. No daj.
Go ahead and take off.
O tak, <laughs> właśnie tak się jeździ na rowerze.
Oj.
See.
Ay, qué bonito bebé. Tingiri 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 tingiri.
That would be my bad. That would be.
Opony.
Opony? <laughs> Ktoś zrobił opony?
Oh boy.
Nice.
A w głowie takie, jak on się tam zmieścił i jak on to zrobił?
Koty to dziecko.
Um, a rano będzie pytanie, co się stało z moim telefonem?
Nie podpasa.
<laughs> Pershing?
Which one do I pour this shit into?
Chciałam powiedzieć Rambo.
<laughs>
This one or this one? Oh.
Oj.
To ja.
O, ale to chyba nie w ten sposób się otwiera drzwi.
Co jest?
O, kolejny chomiczek.
O.
O, jak środko. Złamie. Złamie, bo mu nie wejdzie. Złamie. Złamie i na samą myśl mnie to boli, bo to są dobre ramy.
Gryzie.
<laughs> Ale wredny pies!
Tego się nie spodziewałam.
O.
Oj, a temu chyba coś nie wyszło.
Kto puścił nie, osobę niekompetentną?
A ten to chyba, ten, ten, ten to chyba łowca, bo nawet trofeum łosia ściągnął
Tam też.
Głów.
pilą.
Walnie w telewizor. O, lol.
<laughs> Ale miał fart. <laughs> A to już, to już widziałem, ale też było dobre.
<laughs> Dobre.
A tym coś nie wyszło.
Oj.
Wypłynęli z łódeczką, ale to chyba tyle.
To było się na ujście.
A co to za ptasek?
Ale to urocze.
O.
Jaki fajny ptasior.
Nie wiem, ale
Dajcie znać w komentarzach, co to za ptasior.
świetne. Co? Co jest pięć?
A teraz to tam, a teraz to ze środka wyciągaj. Jak ci zgnije.
Jakie to urocze.
<laughs>
Wybuchnie?
Nie. <laughs>
E,
<laughs>
Eee,
Wyprowadzamy na spacer.
fajna chałupa, fajny shop.
Mój kar.
O.
No cześć, czego chcesz?
Co tam robi kot?
No co chcesz? Przecież ja tu siedzę. <laughs> No mówiłem, że najebani albo nienormalni.
Josh, open it.
O, właśnie.
There he goes, little guy.
Oj.
Znowu w coś wpadnie.
Oj, oj, oj. <laughs>
Oh boy.
Oj.
Oj.
Ale czy kto normalny ma kangura w domu?
<laughs> Australia.
Australia.
Znaczy, domyślam się, że Australia, ale...
Spadnie obraz. Spadnie obia- obraz. O, znowu ten ptasior.
To było.
<laughs>
Ser?
Mm, is it going well?
Nie. Co? Chłop miał otwarte oczy.
I'm not sure what we're doing.
Tak. Nie wiem, co to za trend rozrywania koszulek, ale okej. A ten przyszedł się wychillować chyba.
Ja się dowie... Ja się ostatnio dowiedziałam, że ja też tak rozrywałam dziury. Co?
O, ja je... Oj.
Normalność.
Ale że chłop się nie zdziwił.
A co ten kot,
Normalne.
O Jezus.
co ten kot ma na ogonie? Co ten kot ma na ogonie?
Co on robi w sklepie?
<laughs> Co on ma na ogonie?
W sklepie.
Bugał, bułka?
Smile.
Cute.
<laughs>
Cute.
A temu coś
Niebezpiecznie.
niebezpieczne.
It's too spicy. No.
To jest ostre. Nie jedz.
O, co tu się dzieje? Czekaj, co?
<laughs> Zajebisty, zajebista gumka na włosy, nie?
Zaga...
Oj.
Oj.
Pokaż, co masz, co tam masz, co tam masz, co tam masz, co tam miałaś?
Ładnie. Nieważne.
<laughs> A teraz ci powiem, że serio jest taka maszynka do chudnięcia, dla chudni-, do chudnięcia dla psów.
Odchudzanie.
Ja chcę się na tym przejechać.
O matko.
Ja chcę się na tym przejechać. Ojej!
R I P that weed skittery shorts.
Ja nie chcę.
Ten kot to było moje życie, nie?
Holy fuck, get them in a bile wash, they'll be covered in shite. Holy fuck, you think a cow shite? Nah, nah, skittery shite straight out that asshole. I think you need to get up to the toilet and just lay that toilet full of shite and then come back down and sing that song again.
Słodki chomiczek, nie?
To jest urocze. Ktoś zleci jak nic.
What the actual fuck?
Auć.
Ojej.
He's
<laughs>
Jakie lampki?
Eee,
Tak, niektórzy mają świnki, świnkę pigmejską w domu.
Kto normalny trzyma świnię w domu? Kto normalny bierze szopa na zakupy?
Nie. <laughs> To nie była świnia, tylko to była świnka pigmejska i, i to są świnki,
Kto normalny...
O.
które trzyma się w domu. O, papuszki nierozłączki.
Urocze.
A polskie nierozłączki?
<laughs> No. Ogólnie mówię, muszę przyznać, że było to zabawne. Try not to laugh. Naprawdę było zabawne.
No, to było dobre.
Było to zabawne. Tu, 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 tu było zabawnie akurat.
Także to.
Dobrze.
No, ale niektóre e, klipy miałam minę typu, ale przepraszam bardzo, co?
<laughs> Takie what the, no, ten teges.
Heck? No, także to, to była dość dobra kompilacja, muszę przyznać.
No, to, to, to im się udało. Dobrze. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę, komentarz i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żebym wiedział, że wam się podoba seria. I pamiętajcie, im wie, jak jest, będzie dużo łapek i dużo wyświetleń, będzie kolejny odcinek.
Tak, i marchewcia będzie szczęśliwa.
Więc wchodźcie, oglądajcie, łapkujcie. A ja się z wami żegnam. Ze mną była Marchewcia,
Byłam.
był Jacob
Byłem.
i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa!
Cześć!